To jest dla nas ogromny zaszczyt, że jesteśmy partnerem tak wielkiego przedsięwzięcia, jakim jest Forum Inteligentnego Rozwoju. My jesteśmy tutaj z Państwem już od dłuższego czasu. Bodajże to jest trzecie nasze forum, w którym uczestniczymy jako przedstawiciele Politechniki Częstochowskiej i myślę, że już nadszedł najwyższy czas, żebyśmy mogli z Państwem szerzej współpracować. I to się dzieje właśnie teraz. Jest nam tym bardziej miło, że to jest okrągła rocznica, czyli 10. forum. Jesteśmy zaszczyceni, że możemy w tym współuczestniczyć.
To są bardzo ważne wydarzenia, ponieważ stymulują myślenie o innowacyjności. Oczywiście innowacyjność jest interpretowana bardzo różnie, indywidualnie. Dla mnie innowacyjność to jest od wynalazku do konsumenta. Jak to nie dociera do konsumenta, czyli tego, który zapłacił za ten produkt i go używa, to to nie jest innowacyjność. Jeżeli o tym nie mówimy, to to się nie dzieje. Jak zaczyna się tworzyć wokół tego kultura, to po jakimś czasie jest szansa na to, że społeczeństwo zacznie również zwracać uwagę na to, jak się wydaje środki na tak zwaną innowację. Bo można je wydać i innowacji nie mieć, a można je wydać rozsądniej i stać się, miejmy nadzieję, tygrysem Europy w innowacyjności.
Spółkach krajowych i zagranicznych.
Spółkach krajowych.
Wkładu w rozwój inteligentnej gospodarki przez tworzenie nowych współpracy Polski.